Cześć wszystkim, z tej strony Jasio. Dzisiaj będziemy grać w Roblox. Aha. W Roblox wyścigi drifterskie. Będziemy tutaj driftować po Francji. Tylko czekajcie. Które to auto? Dobra, te. Ogólnie grałem przed chwilą w tą gierkę. Bardzo fajna gierka. Start. W jak najkrótszym czasie no nie, muszę się przedostać do mety, bo chcę jak najszybciej to zrobić. I widzowie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo dobijamy 300 subów do końca roku. Teraz mam cel, żeby dobić 300 subów do końca roku, bo taki najbliżej. I aha, dobra. I zapraszam też na grupę Discord Widzowie Jasio. Tylko właśnie nie wiem, jak zrobić linka do serwera. Gdybyście mi widzowie napisali, jak zrobić link, to bym był bardzo wdzięczny, bo wtedy więcej widzów mogłoby dołączyć i jest przygotowany serwer. Tam też niedługo stworzę więcej kanałów, bo tam chyba jest teraz dopiero 10. Nie wiem. Ale coś w tym stylu właśnie. I napiszcie, jeśli wiecie, jak zrobić link do serwera. Dobra, to my teraz... Ja co chwilę, ja na każdym drzewie się rozwalam. Uuu, tu. Aha, dobra. <laughs> Mówię, ja na każdej rzeczy się rozwalam. Nawet nie było, że tutaj jest skręt. Takiego ogłoszenia tutaj. Uuu, prawie pod mapę spadłem. No i powinno... No dobra, przecież wiadomo, że tutaj będzie skręt. O, i zobaczcie, tutaj się tak pojawiło. Patrzcie. No drifter, normalnie drifter ze mną. Wow. Tamten gościu to chyba się zna na rzeczy. Który ja w ogóle jestem przedostatni? Mhm. Dobra. No i widzowie, no ja się na każdym tym zabijam. Ja to już powinienem dawno wypadek. No patrzcie. Drzewo, walnięcie.
No kiedy walnięcie będzie? Wow! Dobra, już wiem, jak driftować. Co tak szarpie mnie? Kurde. Myślałem, że będę przed nim. Dobra. No, widzicie, widzowie, właśnie o to mi chodzi. Że ja o wszystko się walę. No i tutaj niby skręt w prawo, przecież niby skręt w lewo, przecież w lewo. W prawo był skręt. Tutaj w lewo, tutaj w prawo teraz. Nie. Tutaj zawrotka. Też wpadłem, ale to nieważne. Dobra, ciśniemy. O kurde. O kurde. Jak ja cisnę, jak ja cisnę. Ty, no dobrze mi idzie. Patrz, patrz. Ty, jeszcze o nic nie walnąłem? Przecież to jest niemożliwe. Jak ja to, co ja zrobiłem? No i teraz o coś walnąłem. Jeszcze chyba przy finiszu jeszcze. Zobaczymy, ile mi to zajęło. 4 minuty? To nawet nie jest tak źle. Teraz pobijamy rekord. Pobijamy rekord tym samym autem. Nie, to nie te. Te chyba szybsze nawet. Które szybsze? Te. O, jaką to ma słabą trakcję. Dobra, lecimy jeszcze raz. Speedrun go. Dobra, tutaj tak leciutko <laughs> walnąłem. Polecam wam tą grę, link będzie w opisie, link do grupy też będzie w opisie, do mojego profilu też będzie w opisie i widzowie w prawym górnym rogu, jak we wszystkich filmach już od paru miesięcy, jest mój nick na Robloxie, więc mnie możecie dodać do znajomych, bo akceptuję wszystkie zaproszenia. No dlaczego zostanie zresetowany czasomierz? Dobra, gonimy tego typka. O kurde! Skałę trzeba było pacnąć. Nie było innego wyboru.
Rutututu, rutututu. Ale drifcik. Nie. No kurde, no. Ja chcę, żeby znowu tak było pięknie, tak wymijać, że tak nie w coś nie walnę, tak przez chwilę, tak jak wtedy było. Też trzeba zwalniać czasem na zakrętach. A ja właśnie nie zwalniam. Dobra, drzewo mi pomogło. No nie, no, zbyt bardzo w zakręt weszłem. Mhm. Tutaj teraz w prawo ciśniemy. Dobra, teraz to jest ten moment. Teraz tu nie no, w coś walnąłem. Myślałem, że to będzie ten moment. Bo tak ładnie przez chwilę w nic nie walnąłem. Dobra, bum. No nie. No kurwa. No kurde. Chciałem powiedzieć, no kurde. Dobra, ciśniemy. No ten gościu, co mnie wyprzedził i co, i teraz nie umie jeździć. Dobra, to się zaczyna. Jak ja lubię tą część. Patrzcie, i tutaj mi pomaga, że na pewno nie wyjadę z drogi. No nie no. Patrzcie, to jest takie koks. Dobra, teraz już nic nie walnę. Mhm. Dobra, blisko jesteśmy mety. No nie, no przewaliłem się. Nie zawsze jest taki moment, że ma się... Nie, zawsze, czasem jest taki moment, że ma się swoje 5 minut. Dobra, dobrze mnie obkręciło. Na stówę będę mieć teraz mniejszą tą, no znaczy większy czas.
Finish. Co? Ile będę mieć? Co? O 9 sekund szybciej. O kurde. Dobra, teraz bierzemy tego Porszaka. Nie. On chyba ma lepszą przyczepność. Nie, no słabszy on chyba jest. Nie, no to jest słabe auto. Dobra, tego bierzemy. O, to jest. Nie no, te auto to jest takie wolne, przecież to ma przyspieszenie zerowe. Jakie to ma w ogóle przyspieszenie? 5 sekund przyspieszenia? O, to jest szybsze przyspieszenie. No i to jest auto jakieś. O. No i to jest auto. To jest auto. No i to jest auto. Zobaczcie, jak to driftuje. Tutaj to zawsze hamuje. Patrzcie, patrzcie. Dobra. No nie. No nie. Dobra. Jaki? Nie, prawie poza mapę wyskoczyłem. Dobra, ale teraz to o nic dosłownie nie walę. Zobaczcie, jak się drogi. No drogi to się tak nie trzymam. Ale ładnie pędzę. Bo to auto jest super. Dobra. No i teraz. No ale w sumie w nic nie walnąłem, tylko tak. No tak przejechałem i coś mnie tak właśnie zawadziło. Dobra, wjeżdżamy. Tylko też, żeby na driftach to też nie zahamować. Tak na maksa. No ja w ogóle teraz nie przetrzymuję S. Ja ciągle W, A, D. Napiszcie też, widzowie, w komentarzu, czy gracie na strzałkach, czy na W, A, S, D, bo ja na W, A, S, D.
Teraz zagram na strzałkach. Nie no, jak mi się trudno gra. Jak mi się trudno... Nie. No zobaczcie, widzicie, widzowie, tak słabiej teraz trochę gram i patrzcie teraz tutaj. Bum. Bum. Już tego typa gonię. No bo to auto jest takie dobre. Zobaczcie. Już, już. Rozszerzanie ścieżki. Finish, finish. 3,25. Lepszy rekord. Znaczy lepszy czas. Kamerka normalnie. I to widzowie by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Miłego dzionka. Pa.